Cześć, to na... To...
Zyka!
To na... To...
Zyka!
To na pewno nie jest dla dzieci, a więc proszę, żeby tego dzieci nie oglądały.
O.
By było najlepiej.
Ale takie...
Bo to jest taki horrorek. Muszę powiedzieć.
Takie dziewięć dziesięć lat to mogą, ale takie pięciolatki.
Pięciolatki to nie, na pewno nie. A zresztą to sześciolatki możemy powiedzieć, że też nie. Siedmiu tak średnio. Jeśli jesteście odważni, to siedmiu może być. Jak ktoś ma osiem już lat.
Nie, jak jesteście odwa- jak jesteście odważni, to możecie mieć nawet yy, miesiąc.
No <laughs> tak, tak, jesteście od, jak jesteście odważni, to możecie mieć nawet miesiąc. Tak jak Kawa to powiedział.
Dobra.
Tworzę grupę. Tylko to musisz dołączyć jedynie.
Daj na dwie osoby, jak się da, czy się nie da.
Nie da, ale to musisz dołączyć. Dołącz, ty, ty, ty. Dołącz. Dołącz. Dołącz.
A jak twoje się nazywa?
Franek pięć cztery trzy pięć sześć cztery. Syrum. Dobra, start.
Ha! Ha!
Lecimy! Uuu, robimy to! Robimy to, widzowie. Będziemy goatami, będziemy goatami, będziemy najlepsi w tą grę, będziemy najlepsi, najlepsi w tą grę, najlepsi w tą grę.
Piłka, piłka.
Neymar.
Co?
Kawa, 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 kawa. Obudź się, obudź się, kawa, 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 obudź się, obudź się, już jest, już wstaliśmy, już jest dopiero noc. Jest dopiero pierwsza w nocy. Wstawaj, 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 wstawaj. O, sorry.
Ale ja...
Sorry, pomyliłem się, jest trzecia w nocy.
Co? Tam ciemno. Ba, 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 ba.
Nie. E, bo...
Siema, Sterling.
E, bo nie pytaj co, nie pytaj czemu jestem u ciebie w łóżku, powinienem być w swoim domu, wiem. I nie pytaj czemu jestem w twoim łóżku.
Jak w moim? Przecież ja tu nic nie widzę. Skip, skip. Spacer. Albo nie. O nie. Jak już widzę, co to jest, to mi się już w to grać nie chce.
Ten, co już się obsikał.
Nienawidzę cię.
<laughs> Ale naprawdę ty się już obsikałeś?
Co to jest? Kopertę musimy...
Ej, popatrz, kto to jest. Jaki słodziak. Dobra, co to za karteczka? O nie, to jest to! O nie, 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 szybko, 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 idź. O nie. Przecież z tego było zrobione Skibidi Toilety, że tutaj było wszystko. E, tymi potworami zrobione. Ktoś nagrał z tego shortsa właśnie. Bra, durun, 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 duru, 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 dun, duru, duru, duru. Oj! Skakać? Skaczę! O! O, będzie, będzie troszkę trudno, dawaj spację.
Tam jest... O nie! O nie! Słyszy, ale nie widzi.
O nie, o nie! O nie, co to jest? O nie, to jest ten, który słyszy, a nie widzi?
Tak.
Nie, nie, o nie, o nie, to jest naprawdę on.
E, dobra, ja chcę podgłaśniam na jedno.
Dobra, to jest faktycznie on. Dobra, nie widzi, ale słyszy. Ale może można na kucaka, to on w ogóle nie słyszy. Na kucaka.
Jak na... A tak. Nie, na kucaka też mo... Stój w miejscu teraz.
Dobra, idziemy. Ja idę. Ja idę totalnie przy ścianie, żeby on mnie nie zjadł. O, widziałeś to? On mi wystawia tyłek, on mi wystawiał. Tylko żebym przypadkowo nie wstał. O Jezu. Co jest? Jesteś, jesteś za mną. Dobra, musimy się trzymać razem, bo on inaczej nas zje. Idę najszybciej jak mogę pod ścianę. Proszę, nie! Wstałem! Ja wstałem!
Ja stoję.
Ja wstałem, rozumiesz to? Ja wstałem.
A ja stoję.
Przez chwilę.
Ja stoję.
Dobra, klucze trzeba tutaj znaleźć. Tylko żeby on nas nie...
Chodziłem jak... Chodziłem i nie kucnąłem i mnie nie zauważył.
Ja tutaj idę i szukam klucza.
Co to za kartka? I on jest szybki. Niby.
Tutaj mam jeszcze szafkę. A tutaj nie ma? Nie ma. Nie ma. Nie ma. O je, mam klucz! Mam jeden klucz! O kurde! Jezu, nie strasz! Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz.
Ja. Ja pi... Ja... Ja, ja mam już pięćdziesiąt skór.
Ej, dobra, szukaj, szukaj następnego klucza, bo ja już mam jeden.
Ja mam pięćdziesiąt skór, co się właśnie teraz stało.
On tam jest? Muszę, muszę ci powiedzieć, że nie ma.
Stał koło mnie.
Dobra, ale który to klucz? Który to klucz? Ten? Ten? Czy ten? A nie, dobra, wszystkie są jednakowe.
Przeszłeś tam?
O ja, mój palec, ja muszę stać tutaj. Mnie palec boli. Strasznie.
Wiesz, że nie musisz kucać, jak cię widzi?
Ale on przecież ciebie nie widzi, on jest ślepy.
Nie.
Właśnie tak on może nas widzieć. Dobra, idziemy do następnego, widzowie. O ja!
Idziemy tam, gdzie jeszcze nie byliśmy, na lewo czy do przodu?
Ja do przodu, albo ja do przodu, a ty na lewo.
Nie, razem do...
Ej! Tutaj. Ej, no ale najlepiej... Ej! U!
Jest klucz, czy nie ma?
Nie ma, nie ma, nie ma. Idziemy dalej. Oj, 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 oj.
Jo...
Tutaj nie ma.
Nie ma?
Nie ma, nie ma.
Nie mo...
Idziemy tam.
A, nie można.
Idziemy tam, idziemy tutaj. U!
On tam był?
Co ty zrobiłeś?
Ja nawet nie wiedziałem, że on tam był!
Żyjesz czy zginąłeś, nie możesz się odrodzić?
cztery H P mamy.
A, A co ty nie szłeś na kucaka?
No nie szłem, bo ja czułem to, że go tam nie ma. Bo on był tam niedawno.
Mam lata...
Gdzie indziej on był niedawno.
Latarkę mam, ale nie, nie wiem, jak ją wziąć.
No pod F, pod F. O kurde, ale to jest jazda. Uja! Ale mi dupę wystawia, ale cwaniak. Idę, chyba idzie do ciebie. Idzie do ciebie.
Ja nie wiem, gdzie ty jest.
Wraca się. Ja idę, idę.
Chodź tam, gdzie ja... Jest u mnie. Chodź tam, gdzie on poszedł właśnie, to ja tam jestem.
No! Nie no proszę cię, żartujesz, że to tam jest. O, siema, jestem za tobą.
Co?
Ja od dupy strony poszłem.
Gdzie on jest?
Tam poszedł. Czyli tutaj idę.
E, nie sprawdziłeś szuflad.
On idzie.
Gdzie ty jesteś, Kat?
Nie wiem, otwieram.
Co?
Mam klucz!
Widzowie, to nie jest łatwe.
Oj, to w ogóle.
On mnie dotknął nogami, ja...
Ja idę otworzyć ten, otworzyć bramę. Idzie!
A co tam, dwa klucze są potrzebne?
Nie, trzy, trzy. Jeszcze jeden. Szukaj jeszcze jednego, bo są trzy potrzebne.
Kacper, co my gramy?
Nie wiem, ale trudne to jest za to. Jezu!
Co ja...
Wszedłem nie twarzą, ale mnie nie załatwił, bo na szczęście byłem na kucaku. Dobra, speed! Speed, speed! Speedruna włączyłem. Speed, speed, speed! Kucam!
No nic nie ma.
Poczekaj, tutaj jest klucz? Klucz! Mam klucz! Wracamy! Chodź, musimy się wrócić! Mam klucz ostatni.
Idę.
Wreszcie mamy to. Jeden raz zginąłem, ale zrobiliśmy to.
Lecę na speedzie!
No ale pamiętaj, że tam jest też ten. Dobra, jesteśmy. Speed! Pierwsze.
Bo on tu jest, poczekaj.
A ja utknąłem. Ej, ja utknąłem naprawdę. Dobra, tędy. On tutaj się nie dostanie, to lecę na speedzie.
Ej, on tu wszedł!
No wiem, bo on może. Będziemy musieli, muszę ci powiedzieć tylko jedno, będziemy musieli... E, będziemy musieli przyciski klikać. Przyciski. Idź, idź, idź! Musimy iść do następnych drzwi. Dobra, nie ma speed. Speed! Odpalam speeda. Speedrun, speedrun. Tutaj. Klik. Kliknąłem, dobra. Y, musimy się rozdzielić i iść do innych drzwi.
Nie, ja idę, e, idziemy, chodzimy razem.
No ale to będzie trudno to przejść przez to, jak będziemy chodzić razem. Będzie trudno. O kurde, tutaj nawet przejść nie mogę.
Jest tu.
Dobra, dobra. Biorę, klikam następny przycisk. Jak mówisz, że jest to...
Ale se poszedł.
Zapalę światło, nie ma go, dobra. Speed! Ja czekam. Albo idę do następnych drzwi. Które są kilometry ode mnie praktycznie.
O, widzę go, widzę, widzę.
Jak coś ty mamy...
Będzie iść chyba. Będzie iść do ciebie. Idzie do ciebie, idzie, idzie, idzie. Speed!
Spoko.
Plas, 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 six. Ale speedrun. Ja to na speedzie robię. Dobra, gdzie są te przyciski? Gdzie jest? O, mam przycisk. Kliknę następny przycisk. Dobra, czyli jest koło ciebie, mówisz?
Bo ja se skaczę, bawię się z nim, ja go, ja go, ja go robię. Ty tam rób, a ja go przynętę robię, bo skaczę. Ale... E,
Następne drzwi. Ale co to? Dobra. Tędy. I tutaj jest...
mnie tu, panie, panie, idź stąd, ej, on się...
Ej, gdzie są te?
Proszę, czteronogi, idź stąd. Idź.
Ej, nie mogę znaleźć! Musisz mi pomóc.
Ale ty jesteś aż tam. On tu koło mnie jest.
Dobra, to nie idź, nie idź.
Nie no, idę powoli.
Bo nie mogę znaleźć. Okej.
Znalazłeś?
Nie, właśnie. O, tutaj jest! A to jest chyba ostatni.
To za...
To jest ostatni chyba. To musimy współpracą. Szybko, szybko!
Ale to na kucaka.
Musisz szybko tutaj wejść i skoczyć.
Bo on tu jest.
To będzie świecić. Jakby co, to kawa będzie to świecić yy, na żółto, yy, że będzie. Ale ja nigdzie nie widzę tego właśnie. Jest problem. Tutaj chyba gdzieś. Tam nie ma tego przycisku.
To...
Ja idę zobaczyć, czy są jeszcze jakieś, ok? Nie ma tutaj żadnych. Tam jest! Naprzeciwko!
Idziemy po... Dobra, walę to. Widzę! Widzę drzwi! Widzę drzwi! Let's go! Mamy. Mamy kolejny przycisk, skor. O! Ha, to ty jesteś. Dobra, te drzwi nam zostały, to jest ewidentnie to... O, tutaj są. O Jezu, dobra, to nam dali. Co to jest za zadania? Nasz przycisk? Co ty się... Jakie to jest długie, dobra. Tędy, tędy, tędy. Przy... Naciśnij. Idziemy dalej. Hub, hub, hub. Przejdziemy to, to koń, kończy się odcinek, bo to już długo trwa. E, dobra, tędy. Na razie go nigdzie nie widzę. Dobra, tam! To są ostatnie drzwi, które mieliśmy, kawa. To były te ostatnie drzwi. O! Dobra, jest tutaj, jest tutaj.
Wiem, zablokował się w drzwiach.
A, no to można się ruszać. To jest nasza ostatnia opcja. To jest ostatnia. To musi być ostatni przycisk.
A co tu powinien gdzieś być?
Musi. Jak są drzwi, to musi. Jak nie powinien, tylko musi.
Gdzie to jest?
Nie wiem. Jakie to jest trudne do znalezienia.
Nie no, ale musi się dać gdzieś wskoczyć, bo to nie może być tak.
Ej, odblokował się.
Dobra. Ale to musi gdzieś być. Te światło jest sus, bo tylko jest jedno. Nie no, ale jak? Może mi ktoś wytłumaczyć, gdzie to jest światło? Nie, gdzie jest ten przycisk? Albo to, albo to jest taki fake. Może to być fake.
Ale już to były już...
O kurde!
Kasper!
To jest moje ostat-, to są moje ostatnie dwa życia. A więc ja to robię wszystko na speedzie, nara.
Kasper, w jakich drzwiach my jeszcze nie byliśmy?
A co, nadal zamknięte?
A gdzie to jest?
Idę sprawdzić.
E, biegnie do ciebie!
O ku! Nie biegnie. A gdzie on jest? Aha, dobra, on jest tutaj. To jesteś ty.
Ej, co ja mam w ręce?
Aparat.
Co to robi?
Nie wiem. Nie no, ale to jest ostateczny przycisk, ewidentnie. Nie ma, nie ma więcej drzwi. To musi być ostateczny, ostateczny przycisk. To musi być o-, ostateczny przycisk. Nie ma innego wyboru. To jest ten przycisk, ewidentnie.
No gdzie?
Musi być tam przycisk.
Jaki?
No tutaj musi być na pewno przycisk. Przecież to niemożliwe, że go tutaj nie ma. Ej, no dobra, on się zbliża. Wstaj, wstaj, szybko, szybko, szybko. Dobra. Ale to jest hard. Poczekaj, bo to jest sus. To wszystko jest sus. Taki most, taki mościk.
Co wszedł?
No co ty? Co?
Co wszedł? Madafaka, bo tego tutaj nie ma.
Nie. Jak ty chcesz to zrobić?
Nie wiem, no ale musi to gdzieś być. No jak nie może być w takich pięknych drzwiach po prostu. Tutaj tego nie ma. Klikam wszędzie, klikam wszędzie. Klikam w te światełko. Na razie nie ma. Poczekaj! To jest śrubka, dobra. Myślałem, że to jest ten przycisk. Musi gdzieś ten przycisk być, a jak nie ma, to nie wiem.
No, no to...
Jak, jakich my drzwi nie, spa- nie sprawdziliśmy. O, leci, leci, leci!
Piłeczkę, kurde, się skoncentrować,
E, dobra, widzowie. Koniec odcinka. Tutaj się za dużo dzieje. Widzimy się jutro. Na następnym odcinku. Może będzie z tej albo z innej.
Ej, jesteś głupi. I chodź na spawna, nie, nie... Weź nie, jeszcze odcinek musi trwać, my głupi jesteśmy.
Aha, my tutaj musimy przejść. Dobra. I teraz schodzimy na dół.
Widzowie,
Tu, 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 tu.
widzowie, nie mamy mózgu.
No totalnie, do tej gry mamy zero. Mogliśmy zrobić reseta, by było szybciej.
No a co mi pokazuje teraz
Dobra. A nie można skoczyć po prostu?
No chuj.
Co ty robisz?
Co tak ciemno? Tak ciemno się.
Ty, no to są jakieś... To są jakieś backroomsy normalnie, że tak długo. Przechodzimy! Let's go, widzowie, mamy to! Mamy to! Mamy to! Mamy to!
Nie mamy!
Mamy to!
Nie mamy!
O kur... A dobra, tutaj nie ma potwora, tutaj nie ma potwora akurat.
A skąd wiesz?
No bo kiedyś w to grałem. Hej, widzowie, widzimy się jutro na następnym odcinku z tej gry. Pa!